Dzwoni kurier, mówi, że nie ma Czaplaka jeden A. Przyjeżdża gość z pizzą, mówi, nie ma Czaplaka jeden A. Studenci, e, profesorzy, e, parafianie, szukając adresu jeden A Czaplaka, mówią, nie ma takiego adresu. Tylko dzisiaj was zapraszam na poszukiwanie słynnego numeru e, i przede wszystkim słynnego num- budynku pod adresem Czaplaka jeden A. Zaczynamy <laughs> na skrzyżowaniu, myślę, że to będzie najprościej. Mamy skrzyżowanie ulic Czaplaka, Matejki i Grunwaldzka. Na tym skrzyżowaniu tam jest Solaris. Na końcu Grunwaldzkiej jest szpital. Na końcu ulicy Matejki przechodzimy przez osiedle, jest kolejna galeria. A tutaj mamy ulicę Czaplaka. <laughs> Jak można się domyślić, na początku tej ulicy jest numer jeden. Wszyscy go znajdują. Numer jeden to oczywiście e, wspólnota jezuitów, dom zakonny. To ten budynek. A następny budynek to jest kościół. I tu raczej wszyscy go znajdują. Z tym ludzie nie mają problemu. Pod numerem jeden e, ulicy Czaplaka. E, oczywiście są jezuici e, i to z bardzo prostego powodu. <laughs> Ojciec Czaplak był jezuitą. E, pracował tu kilkadziesiąt lat, e, dlatego ten fragment ulicy, właśnie ulicy Czaplaka, <laughs> wcześniej e, to jakoś inaczej to się ulica nazywała, e, właśnie jemu poświęcono. Idąc dalej ulicą, ciągle pod numerem jeden, mamy kościół. Za chwilę wchodzimy w bardzo ważne miejsce, bo wejdziemy na plac kościelny. Plac kościelny to ciągle <laughs> mamy Czaplaka jeden. Kościół, Czaplaka jeden. Idąc dalej, mamy właśnie piękny plac kościelny. Na tym placu kościelnym jest olbrzymi budynek. Żeby znaleźć plac kościelny, bardzo łatwo to zrobić. A mianowicie po drugiej stronie jest kawiarnia Book and Coffee. E, tam dalej są akademiki, są wydziały. I właśnie wchodząc tutaj, pokażę wam, jak wejść łatwo. Znaleźć Czaplaka jeden A. Ostatnio dzwoni kurier, mówi: znalazłem numer jeden. Znalazłem numer jeden B. Numeru A jeden A nie znalazłem. Czaplaka jeden A. Wchodzimy przez tą bramę i tutaj mamy taki, słuchajcie, duży budynek. Właśnie przy placu kościelnym. Duży budynek w kształcie litery L. To jest Czaplaka jeden A. Czy trzeba odważnie wejść na plac kościelny?
To skrzydło tego budynku to jest Czaplaka jeden B. Pozostała część to jest oczywiście jeden A. Co więcej, yy, mamy bardzo fajne otoczenie. Z jednej strony mamy kościół, jeden budynek i wszystko przy pięknym placu kościelnym. Słuchajcie, mamy dwie klatki schodowe. Tam jest jedna klatka schodowa i to jest adres jeden A. I tu mamy drugą klatkę schodową. Co więcej kryje się w tych klatkach, to wam opowiem następnym razem. Ale chciałem wam po prostu pokazać, że jeden A rzeczywiście w Opolu się znajduje. Czaplaka jeden A. Um, patrzcie, mamy jaką mamy piękną jesień. Tak z grubsza z zewnątrz, żebyście potem mieli więcej wizualizację. Pod jeden B, o to tam, jest żłobek. <laughs> Nie prowadzony przez jezuitów, ale e, wspaniałe miejsce. Potem w tym budynku, tam gdzie są rolety, tam mamy salę teatralną imienia ojca Czaplaka. Tam wiele spotkań się odbywa, także u nas uwielbienia we wtorki. Wchodzimy wejściem od razu do sali teatralnej. Te okna wyżej to znowu kolejna duża sala. To jest sala Franciszka Ksawerego, naszego patrona. W tamtym kawałku, o nie widać, o w tym, tym kawałku, o. E, tam są pomieszczenia duszpasterskie, powyżej są e, kilku lokatorów, też ja mieszkam wyżej. E, a tam na samej górze mamy pokoje gościnne, a tutaj w tym skrzydle Elki na samej górze mamy kaplicę Ksawerego. Tak z grubsza, ale kiedykolwiek usłyszycie w Opolu, albo ktokolwiek was zapyta, jest studentem, jesteś e, e, kurierem i ktoś cię pyta właśnie tutaj na ulicy Czaplaka, gdzie jest Czaplaka jeden A? To mówisz, wchodzisz przez plac kościelny, wchodzisz do klatki schodowej, dzwonisz, to jest numer jeden A. Nawet jest w ogóle podpisany numer jeden A. To oczywiście jest budynek Xaverianum. W tym budynku Xaverianum odbywa się mnóstwo rzeczy, o których będę wam co chwilę jakoś informować. Filmik dłuższy, ale <laughs> myślę, że warto zobaczyć to miejsce, bo to miejsce jest cudowne. Także <laughs> jeżeli nie wiesz, szukasz aplikacji Google Maps, wpisujesz Czaplaka jeden A, też pokazuje ci ten, dokładnie ten sam budynek. Także śmiało wchodź na plac kościelny, idź dalej. W tych pomieszczeniach są wszystkie propozycje naszego ośrodka kulturalnego Xaverianum, a także, także naszego duszpasterstwa akademickiego. Zapraszamy. Niektóre rzeczy w niedzielę dwudziestego w tym kościele. Pozostałe w budynku Xaverianum. Trzymajcie się.